Odpowiedzi Antonio Hernandez. Jeszcze strzał, ależ tutaj się dzieje! Ależ to jest trafienie, Witold Ziober! Pokazał teraz na swoje plecy, podkreślił swoje nazwisko. Witek Ziober, przepiękny gol z dystansu. Absolutnie moment trwało prowadzenie. Suarez przewraca Edu Suarez we właściwym sobie stylu. Perfekcyjny hiszpański zawodnik doprowadza do remisu. 3-3 w meczu półfinałowym KPU Giuseppe Dragon Bojano nadrabiają podopieczni trenera Słowińskiego. Z bocznej Torres. Lorenzo z pierwszej piłki, Andre Lorenzo, ależ trafienie, złapaliśmy się wszyscy za głowy, włączając do kibiców Mosiru Michałowo, bo to było trafienie, palce lizać. Andre Lorenzo trafia gola kontaktowego. Nieprawdopodobna bramka Portugalczyka, lewa noga. Rzut wolny dla KP jest też próba uderzenia, nie, to jest coś więcej niż próba. To jest fenomenalny strzał kapitana Konrada Kubiaka, który no, zmienia nam wynik po raz kolejny. Krążek do lewej strony. Axel Dam, Axel Dam, jest wyrównanie, Duńczyk strzela na 1-1 w finale Mistrzostw Polski. Mówiłem o tym, że Axel Dam potrafi, lubi, często to robi, w końcu mu siadło, mamy remis.